No bez względu na wiek, pan y, kola, kolano trzeba y, zawsze ćwiczyć, rehabilitować. Można grać w tenisa, tylko trzeba się odpowiednio do tego przygotować, rozgrzać przede wszystkim y, to kolano przed y, meczem czy przed treningiem, y, wspomóc bandażem czy jakąś opaską elastyczną. Nie można tak wyjść na kort z, z, z osłabionym kolanem, tylko przy jakichś skrętach, gwałtownych ruchach to trzeba mu dać wspomaganie. Co pan chciał teraz ode mnie usłyszeć? Mogę panu nasz katalog przysłać, bo o kolanie można opowiadać godzinami. Proszę pana, rehabilitacja nie powinna się skończyć wtedy po urazie, tylko ona, ją powinien pan codzienną gimnastykę, rehabilitację robić. Mamy, jeżeli chodzi o kolana, to mamy na D V D nagrane filmy z ćwiczeniami, masażami i akupresurą na kolano. Mamy małe broszurki, które pokazują, jak ćwiczyć sobie kolano. Mamy w maście balsamy. Najlepiej jakbym panu katalog przysłał, ale nie prędzej dostanie pan jak za tydzień. Katalog z produktami i tam będzie pan miał podzielone na, również na produkty na kolano.